Cześć wszystkim, tutaj Rafał wciąż w drodze i dzisiaj zapraszam Was nie do lasu, a do siebie, do mieszkania, dlatego że jutro o godzinie 8 rano z Kamilem, z którego możecie kojarzyć z naszej wyprawy Czarne Bałtyckie 2013, lecimy do Alicante i plan jest taki, żeby z Alicante przejechać do Malagi, jednocześnie wjeżdżając na najwyższą drogę asfaltową w Europie, czyli Pico Veleta. Natomiast z tego względu też nie będzie niestety filmu w przyszłym tygodniu w weekend, dlatego że wracamy dopiero w poniedziałek, więc film będzie najpewniej wtorek, środa, jeżeli mi się uda to wszystko szybko ogarnąć. Natomiast dzisiaj dzielę się z Wami tym, co zabieram ze sobą na ten wyjazd. Przede wszystkim trzeba jakby mieć świadomości to, że aktualnie na południu Hiszpanii jest bardzo gorąco. W związku z czym na przykład w moim wyposażeniu tutaj nie ma za bardzo odzieży termicznej. Nie spodziewamy się jakichkolwiek opadów, w związku z czym nie zabieram ze sobą nawet kurtki przeciwdeszczowej. Ale zobaczmy w takim razie, co bierzemy. Najpierw zacznijmy od noclegu. Nocleg to jest śpiwór, to jest dokładnie quilt. Uznałem, że quilt ze 150 gramami wypełnienia i tak będzie nawet za ciepły. Dlatego, że temperatury będą oscylować w nocy w okolicach 22-23 stopni, więc i tak będzie za ciepły, ale to jest najbardziej minimalistyczny jakby śpiwór, quilt czy jakaś kołderka, którą mogłem ze sobą zabrać. Tarp, którego możecie kojarzyć z mojego wpisu na blogu. Generalnie zabieramy jeden na dwie osoby. To jest taki jeden awaryjnie na dwie osoby, ale jeżeli faktycznie, no nie wiem, skądś wziął się deszcz w nocy, no to nas ochroni. Generalnie nie zamierzamy go w ogóle używać i spać po prostu pod gołym niebem. Do tarpa oczywiście zabieramy szpilki. Zabieram ze sobą komplet odzieży termicznej, bielizny termoaktywnej, po prostu długie kalesony i długą bluzkę termiczną, termoaktywną i skarpetki. Generalnie tą bluzkę zobaczymy, czy będę w tym spał, ale nie chcę po prostu jakby, żeby szybko ten quilt się pobrudził i zaczął śmierdzieć ode mnie. Ale tą bluzkę generalnie głównie zamierzam używać w Polsce jutro, jak z samego rana będziemy wyjeżdżali i ewentualnie jak będziemy wracali, może być chłodniej, więc odzież.
Tu jest taki zestaw odzieży biwakowej miejskiej, bo zamierzamy kilka noclegów sobie może wziąć w jakimś hostelu, więc wtedy byśmy zostawili cały sprzęt. I wtedy zakładam lekkie spodenki biegowe, koszulkę taką syntetyczną, ale wciąż taką dość miejską i japonki. To jest, japonki jednocześnie będą pod prysznic w hostelu, spodnie do pływania będą i jednocześnie też do chodzenia. To w czym jadę, to są buty SPD, okulary przeciwsłoneczne, kask obowiązkowo, no i tutaj mamy rękawiczki, skarpetki, bluzkę z krótkim rękawem i spodenki z wkładką na szelkach z krótkimi nogawkami. Tu jest apteczka, to jest apteczka na dwie osoby, bo jakby dzielimy się sprzętem, w związku z czym ja na przykład zabieram tarpa na dwie osoby, zabieram apteczkę na dwie osoby. W to się spakuje i to jest podsiodłówka. Podsiodłówka ma tutaj światełko czerwone. To jest Wally, najmocniejsze światełko czerwone chyba aktualnie na rynku. Nie planujemy generalnie jeździć po nocy, ale nigdy nic nie wiadomo, w związku z czym. I jeden worek, ponieważ nie zdążyłem uszyć sobie niestety sakwy na kierownicę. Worek wodoszczelny zamocowany dwoma trokami będzie na kierownicy. Tu jest ręcznik, tym razem wyjątkowo dość duży, dlatego że planujemy odwiedzać plażę w Hiszpanii. Będziemy się kąpać w morzu, więc ręcznik dość duży. A tutaj minimalistyczny taki zestaw higieniczny, czyli mamy antyperspirant, mamy żel do mycia, płyn do soczewek, ja jestem zmuszony nosić, szczoteczka ucięta w połowie, patyczki do uszu i pasta do zębów. Tutaj jest generalnie narzędzia i części zapasowe do roweru, czyli dętka przede wszystkim, sporo zipów. Sporo zipów. To jest taki mały zestaw do łatania, to są łatki samoprzylepne doraźnie. Taśma izolacyjna, olej do łańcucha i kropelkę też awaryjnie. Łyżki do opon, ale generalnie chyba ich nie zabiorę, dlatego że generalnie jeżeli chodzi o narzędzia, to Kamil zabiera większą ich część, dlatego że ja zabieram tarpa, zabieram apteczkę, w związku z czym Kamil zabiera większą część narzędzi, on zabiera multitoola, skuwacz więc tam wszystkie te klucze imbusowe, skuwacz do łańcucha i tam też są łyżki, w związku z czym te chyba będą nieprzydatne, a ja zabieram to, co potrzebne jest typowo do mojego roweru, czyli duży klucz imbusowy, on służy do przykręcania pedałów.
Kawałek łańcucha, Kamil ma 11 rzędów, ja mam 10, w związku z czym biorę spinkę do 10-rzędowego łańcucha i kawałek tego łańcucha awaryjnie i Torx. Torx on jest do przykręcania tarcz, bo ja mam hamulce tarczowe, Kamil ma szczękowe, w związku z czym on nie zabiera Torxa, ja Torx sobie zabieram. Dwa bidony, jeden 0,75 i jeden półlitrowy. To jeżeli chodzi o wodę. A tutaj trochę takich pierdół. Tu jest gotówka euro. Tu są wydrukowane bilety, gotówka i dokumenty, telefon i to wszystko będzie w takim wodoszczelnym opakowaniu Sea to Summit. Jest ładowarka do telefonu, przepraszam, do aparatu, który teraz to wszystko kręci. Klucze do mieszkania. Nie biorę wszystkich do piwnicy tam i tak dalej, tylko typowo do mieszkania, zawsze to lżej. GPS, piersiówka. Zabieram ze sobą sporka tytanowego, generalnie nie zabieramy ze sobą żadnej kuchni, bo będzie gorąco, więc zapewne i tak nie będziemy nic sobie gotowali. Jeżeli faktycznie coś będziemy jedli, to już w jakiejś knajpie sobie zjemy, ale spork jakby choćby, żeby zjeść jakiś jogurt czy cokolwiek, albo coś wyciągnąć z puszki, no to jednak. Malutki scyzoryk Victorinoxa. Zabieramy ze sobą cygara, żeby sobie uprzyjemnić trochę czas. Jedno wypalimy oczywiście na Pico Velecie, jeżeli tylko uda się nam wjechać. Oprócz tego jest jeszcze Fenix BT20. Zabieram tą lampkę mimo wszystko, tak jak mówiłem, nie planujemy jeździć po nocy, ale jest, to wezmę. Zapasowe karty do aparatu, bo zamierzam trochę filmów kręcić, ładowarka do telefonu i tutaj stoją zapasowe baterie do GPS-a. Te w zasadzie mógłbym kupować po drodze, ale no, zdecydowaliśmy się wziąć z Polski, wiadomo, złotówki to złotówki, euro to euro. No i tak w zasadzie to wszystko wygląda. Jutro wylatujemy. Rower już jest spakowany w kartonie. Rower to jest całkowicie odrębna historia, ale opowiem Wam o tym po powrocie, ewentualnie w trakcie wyjazdu. Natomiast jutro wylatujemy i to wszystko w podsiodłówce i w worku będzie spakowane do kartonu. Ze sobą zabieram tylko telefon, pieniądze, bilety, dokumenty i ładowarkę do telefonu. Dlatego, że to jest taki minimalistyczny, typowo niezbędny zestaw, gdybyśmy przylecieli, a okazało się, że rowery poleciały na przykład innym lotem, co się zdarza czasem, nie często, ale się zdarza, więc żeby na miejscu w tym Alicante choćby przeżyć, to miejmy ze sobą ten telefon, który będzie można podładować, miejmy ze sobą gotówkę i dokumenty. Wszystko inne pakuję razem z rowerem i taką paczkę nadajemy samolotem.
I będę leciał w klapkach, w koszulce rowerowej, dlatego że szkoda mi od razu jakby koszulkę tą cywilną, tak to nazwijmy, używać, i w luźnych spodenkach, dlatego że nienawidzę latać w spodenkach rowerowych. No i zapewne z rana trzeba będzie założyć tą długą koszulkę termiczną. No i tak to generalnie wygląda. Tydzień czasu, maksymalny minimalizm. Miejmy nadzieję, że nic nam nie zabraknie i jednocześnie też nic nie będziemy wozić niepotrzebnie. Widzimy się w takim razie jakoś we wtorek, w środę, czyli tam 13, 14 września i wtedy pojawi się jakiś kolejny film. Tymczasem bardzo Wam dziękuję i zapraszam na mojego bloga. Będziecie mogli tam sobie poczytać, nie w trakcie wyjazdu, ale jakieś zaległe rzeczy ciekawe. Zapraszam. Hej!